Witam wszystkich, TadekZWhoseLine.pl. Są ze mną przedstawiciele grupy GIT. Cześć.
Cześć.
Witam serdecznie.
Pytanie do mnie, <laughs> tak, do mnie pytanie teraz.
Tadek, jak minęło ci wiosło?
Bardzo dobrze mi minęło, bardzo dobrze się bawiłem i mam nadzieję, że za rok będzie jeszcze lepiej, choć to będzie ciężkie, żeby było jeszcze lepiej. Bo już to był taki poziom, że ciężko przebić. Okej, teraz pytanie ode mnie do was, ponieważ mnie ta kwestia ciekawi. Kiedy wy tak naprawdę się uformowaliście? Jaką datę uznajecie, datę czy rok nawet, uznajecie za początek wasz?
<laughs> To jest dobre pytanie.
Jakiś czas temu właśnie o tym dyskutowaliśmy przy okazji urodzin którejś z grup.
Gdzieś ktoś tam, jakaś grupa inna miała urodziny i stwierdziliśmy, że ej, a tak generalnie to kiedy my mamy? <laughs> Tak było, no ciężko ustalić i tak sobie wybieraliśmy. A może wtedy, kiedy mieliśmy pierwszy raz występ samodzielnie już, nie pod tam jako grupa warsztatowa kogoś tam, czy pod zrzeszeniem jakiegoś tam centrum kultury czy czegoś tam, tylko samodzielnie, a może kiedy wygraliśmy wiosło, a może co innego i to ciężko tak ustalić. Generalnie chyba nie ustaliliśmy tego, nie?
Nie, nie, nie mamy takiej daty. Znaczy ja w ogóle jestem najmłodszy w rodzinie i się w ogóle nie wypowiadam.
Mamy urodziny zawsze.
Tak jest najlepiej. Tylko prezentów jakby mniej. Chyba że każdy dzień jest chyba prezentem w tym momencie.
A tam dla ciebie każdy dzień jest...
Każdy.
Okej, gracie krótkie formy. Zgadza się?
Głównie na występach oficjalnie tak. Nieoficjalnie się tam bawimy, eksperymentujemy z długą formą.
Macie jakieś ulubione swoje gry?
Wiesz co? No, często gramy na przykład konwencję często, randka w ciemno często jest.
Myślę, że Tadek się pyta, jaka jest twoja ulubiona gra, a nie całej grupy.
No chyba że jest zdanie jednostki zdaniem grupy być może.
Mi jest ciężko powiedzieć, bo to ja ustalam wszystkie gry i to jest tak, że jak ja zapiszę coś, jakieś ustalę jakieś gry, a oni, rzucę im to, żeby zobaczyli jaka jest moja propozycja, oni nie, to wywalmy na przykład, to tamto, to nie, to zmieńmy, więc nie wiem, ciężko <laughs> ustalić. Zawsze jest jedna gra muzyczna, którą gramy zawsze na koniec występu. To jest 3 akordy, taką sobie wymyśliliśmy. I nie wiem, nie wiem, czy my mamy jakąś ulubioną, po prostu powtarzają się niektóre gry, ale teraz będziemy też wprowadzać nowe. Bo też no, chcemy jakby urozmaicić wszystko, nie?
A macie jakąś, osobiście już teraz pytanie, nie jako grupa, gry, których już tyle razy graliście, że już wam się po prostu nie chce, jesteście znudzeni, męczy was taka gra.
Nie, mnie nie męczy żadna gra. Nie, nie, nie.
Wszystko można po milion razy.
Znaczy nie. Waldek tak nam wspaniale układa program, że zmieniają nam się gry. Po milion, w cudzysłowie oczywiście, żadnej gry chyba żeśmy jeszcze nie trzaskali.
Jeszcze żadna gra mi nie zbrzydła. Ale jak mówiłem, ja jestem najmłodszy w rodzinie.
Jaką mieliście najdziwniejszą sugestię do scenki? Macie jakąś taką, która była szczególnie dziwna?
Pamiętasz coś, bo tak...
Pytania, bo...
Jaka była najdziwniejsza sugestia, jaką otrzymaliście?
Czy mnie w pamięci utkwiło w rance w ciemno, na przykład byłem żelazkiem bez duszy. I to tak szczególnie mi utkwiło w pamięci.
Ale dał radę, bardzo dobrze dał radę. I to mocno dał radę. No to ja nie przypomnę sobie, nie mam pamięci jakby do tego.
Okej, no i jeszcze takie główne pytanie. Główne pytanie. Takie wyższej kategorii pytanie, tak powiedział. Jak impro zmieniło wasze życie?
Znaczy, generalnie okazało się, że ja improwizowałem całe życie, tylko o tym nie wiedziałem. Że robiłem to już od dawna. Czy zmieniło? No jest to w tej chwili moje, że tak powiem, najważniejsze hobby. Rzecz najważniejsza z rzeczy mniej ważnych. W jakimś filmie tak to o czymś mówili.
No, powiem ci, że ja na przykład bez improwizacji nie chciałbym w ogóle stracić improwizację, bo improwizacja jest bardzo fajna i pomaga na przykład w takim podejściu, pogadaniu, nie wstydzisz się tak mocno. Buduje taką pewność siebie. To chyba tyle, jakby tyle zyskałem tak z tego, co tak teraz sobie myślę. To taka pewność siebie, no to tak. To bardzo pomaga, nie? W życiu.
Macie jakieś plany, jeśli chodzi o improwizację na najbliższy czas?
<laughs> Tak, do mnie, bo to ja... Lider grupy. Chcemy na pewno gdzieś wyjechać poza Gdańsk, to na pewno, żeby też pokazać się innej publiczności, nie tylko w Gdańsku. Ja bym chciał na pewno z tą długą formą coś tam się pokazać. Oficjalnie, a nie tylko nieoficjalnie, ale to myślę, że nie będzie aż tak szybko, jak myślę, żeby było. Co jeszcze? No i na pewno chcielibyśmy na jakiś festiwal się inny dostać. No ale to już w swoim czasie. Na pewno taki najbliższe to jest wyjazd gdzieś do innej, z inną grupą zrobić występ i wyjazd gdzieś poza Trójmiasto.
W maju mamy wspólny występ z dziewczynami z Wymywamy, z tego co tam. Którego dokładnie wiesz już?
27 maja. Tak.
Okej, i jeszcze jakieś takie złota rada dla początkujących, znaczy może nawet doświadczonych improwizatorów?
My jesteśmy sami początkujący też, <laughs> więc Róbcie, <laughs> bawcie się tym, trzymajcie się razem i po prostu miejcie w sobie oparcie, bo mieć grupę, która się trzyma i która się lubi, to jest chyba najważniejsze.
Coś dodasz?
Nie, nic nie dodam. Wspaniałe to było, Waldek, naprawdę.
Dzięki za wywiad.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.